Słuchajcie, moi drodzy, chyba jeszcze nigdy w życiu nie miałem tak, że z jakimkolwiek produktem tak pędziłem do domu, byle tylko go przetestować. I tutaj mam właśnie taki produkt. Jak tylko go zobaczyłem, to kurde, ten mój rower wyciąga naprawdę niesamowite prędkości, ale teraz kurde, jak patrzyłem, to nawet dogoniłem samochód, który jechał nie wiem ile tam. Ale... I żebyście widzieli minę tego kierowcy, on tak widzi... Co do chu... No ale jest produkt, który można testować. A kurde, jeszcze był Monster Ultra Black Friday. Co, już chciałeś mi wypomnieć, gnoju jeden, co? Ja już cię znam, ty kurde, ty. Macie tutaj jeszcze mojego osobistego montażystę. Nie wiem jak wy, ale no, chłop jest po prostu z innego wymiaru. No co ja mogę powiedzieć? No i postanowił, że kurde sobie po prostu tak pomontuje dobrowolnie, za darmo mi filmy. A ja już nie przedłużam i przetestujmy sobie G B S-a piernikowego. G B S-a Gingerbread. Golden Bow Solution Cafe Latte o smaku pierniczka korzennego. Siemano ekipo, witam was serdecznie! Golden Bow Solution wychodzi z drugim smakiem swojej kawy w puszkach. Tym razem przyszła pora na piernikowy smak, a dlatego, że mamy oczywiście coraz bliżej święta. Ja się kurde pytam, jakim prawem na początku października, już na początku października, zasypują nas reklamami świątecznymi. Ja zawsze zauważyłem to ostatnimi czasy, nawet w pandemię, że reklamy świąteczne zawsze pojawiały się w połowie listopada. Co się zmieniło, ja się pytam. Yy, dobra, no dostaliśmy taki właśnie w świątecznej puszce produkt od Golden Bow Solution, ale no kurde, no ja nie wiem jak wy, ale no czy aby na pewno to nie jest no za wcześnie? O co najmniej miesiąc? Yy, dobra, no mamy początek listopada, ale no zrozumcie mnie, no jak tak można? No i co, moi drodzy? Jak mówiłem, świąteczna puszka, mamy tutaj bombecki, mamy tutaj śnieg, mamy tutaj piernikową chatę. Oczywiście góra jest klasyczna jak przy poprzednim G B S-ie. No i co jeszcze można powiedzieć o G B S-ach, jak nie to, że ich kawy rozpuszczalne zrobiły furorę po prostu w internecie. No co można powiedzieć? To jest chyba najbardziej nakofeiniona, nakofeinowiona, czy nawet jak naj, ma największą ilość kofeiny wśród tych wszystkich kaw, jakie spotkałem do tej pory. Ja wiem, że pewnie jest jakaś kawa, która jest mocniejsza, ale na ten moment ja widzę, że G B S jest po prostu najmocniejszą kawą i teraz wychodzi z puszkowanymi kawami. Wcześniej były lody krówkowe.
Słabo było to czuć. Teraz mamy coś mocniejszego. Yy, na papierze mocniejszego. Pierniczki korzenne. Bardzo takie, wiecie, yy, świąteczne vibe'y. My też yy, już niedługo będziemy piekli pierniki, będziemy je, kurde, wsadzać do pudełek. Skórki od pomarańczy niech tam miękną. Jak ja kocham święta, jak ja w ogóle kocham zimę. To jest jedyna pora roku, która mnie nie wkur... No po prostu, no, <laughs> nie denerwuje. We wiosnę wszystko kuźwa pyli, wszystko kurde wstaje do... Wstaje ze snu, całe robactwo, wszystko. Lato to jest kakofonium. Boże święty, kto wymyślił, żeby kurde tyle robactwa w tych lasach państwowych i tak dalej. Po prostu to jest, no, kakofonium. Nie wiem jak wy, no niby macie wakacje, ale okej. Mamy jesień, o Jezus Maria, wszystko spać. Dobra, to jest jedyna zaleta, bo wszystko kurde spada. Trzeba zgrabić te liście, te jesienne porządki, to jest po prostu... No i mamy zimę, najlepszą porę roku. I jedyne co, w czym ja się widzę, to jest odśnieżanie. Nie no, kocham odśnieżać, no co ja mogę innego powiedzieć. Dobra, woda, pełne mleko w proszku, cukier, ekstrakt kawy w proszku, proszek kakaowy, regulator kwasowości pięćset pięćset jeden i, stabilizator E czterysta sześćdziesiąt, substancje słodzące acesulfam, sukraloza, aromat. Aż dziwne kurde, że dali tutaj całe nazwy słodzików, a nie dali również E. Puszki zabrakło na regulatory kwasowości i na stabilizator? Czy o co chodzi? trzydzieści pięć miligramów kofeiny, niech sobie przypomnę, osiemdziesiąt osiem miligramów w całości na sto mililitrów. Aż mi włosy stanęły. No i mamy to, moi drodzy. W ogóle pij schłodzone, plus sto do smaku. Patrząc po jednej takiej kawie też od G B S a, jedynej na razie, teraz mamy drugą, ale no jak na tamtą porę jedyną, no to to jednak nie pomogło. Mam nadzieję, że tu pomoże. <laughs> Leciałem z tym przez temperaturę plus trzech stopni Celsjusza. Powinna się schłodzić, co nie? Dobra. sto dwadzieścia dwa i pół kilokalorii, cztery przecinek siedemdziesiąt pięć setnych grama tłuszczów i trzy gramy kwasów tłuszczowych nasyconych, czternaście i pół grama węglowodanów i trzynaście i dwadzieścia pięć setnych grama z tego to cukier, pięć gramów białka i sto siedemdziesiąt pięć tysięcznych grama soli. Wstrząśnijmy tego panocka, bo jak żeby nie inaczej, wszystkie te aromaty muszą osiąść się na dnie. Chociaż że trząsłem tą puszką niemiłosiernie, jak kurde pedałowałem jak szalony. Przypominam, byłem rowerem. Żeby nie było do pomówień, kurde. O, ja czuję, że to nieźle, kurde, nabuzowało, ja pierdzielę. Dobra.
Zakrywamy. Pomogło. Nie wyleciało zbyt dużo. <laughs> Dobra. Jeżeli w zapachu nie będzie tak, jak ja sobie wyobrażam, czyli po prostu tu będzie czuć cynamon nad taką pełną parą, no, no i czekoladę, no bo dlaczego by nie, no bo mamy tutaj kakao wprost z Kamerunu. Ja pierdzielę, czuć. O, czuć. Ale to jest też strasznie przytłumione kawą, ale jest wyczuwalny cynamon, te wszelkiego rodzaju przyprawy korzenne. No po prostu jak niuchniecie, to pierwsze co was uderza to jest, są właśnie przyprawy korzenne, a potem je zastępuje ta kawa G B S-owa. Więc dlatego co? Przelewamy troszeczkę i sprawdzamy, jak to jest kolorystycznie, co nie, moi drodzy? O, te, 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 te. Brązowy kolor. Tutaj tak naprawdę już nie muszę nic więcej dodawać. Jest brązowy kolor, jak żeby nie inaczej. Sprawdźmy, co G B S ma nam znowu do zaoferowania. Ja jestem pewien, sprawdzając na to, że poprzedniego G B S-a, kurde, potężna ilość osób, jak dobrze pamiętam, przetestowała. Teraz ja muszę być pierwszy. Zgarnę wszystkie wyświetlenia dla siebie. Jakim ty jesteś, Sytar, kurde, chamem. No jestem ze wsi, no to musicie zrozumieć. Sprawdźmy. Dobra. Więcej się dzieje, aniżeli przy lodach krówkowych. Uuu! Teraz to dostałem chyba anyżem w mordę. Ło! No, tu jest tych kurde przypraw korzennych sporo. Ło! Państwo drodzy, kurczaczki. To jest kawa mrożona, jaką szukałem. To jest kawa mrożona, ale nie jest też idealna. Po pierwsze, jest idealny balans pomiędzy smakiem kawowym, pomiędzy smakiem mlecznym, pomiędzy smakiem korzennym i pomiędzy słodyczą. Mamy tutaj obniżoną zawartość cukru, plus jeszcze dodatek sukralozy i acesulfamu, co oczywiście, no jak dla mnie, nie jest problemem. Problemem jest na przykład, że dietetycy się do czego przypieprzają, ale no, co ja na to poradzę. Po drugie, Mamy tutaj naprawdę taki idealnie zbalansowany smak tych korzennych przypraw z tym smakiem kawy. W ogóle ten smak kawy jest taki, jak lubię. Nie za intensywny, nie za słaby. Jest go odciupinkę czuć. Jest go czuć, ale nie na taką skalę, żeby po prostu wykręcało mordę, jak przy przypadku naprawdę dużej ilości tych pierdzielonych espresso albo americano. Ja nie będę nigdy fanem tego. Chyba zdążyliście już do tego dojść, co nie, moi drodzy? No i co? Jeżeli zdecydowaliście się na tego G B S-a, przygotujcie się na smak właśnie takiej kawy z mlekiem ze śmietanką. Nie za intensywny, właśnie taki jak ja lubię. Naprawdę solidną dawkę korzennych przypraw. Między innymi anyż, bardzo dużo tu jest cynamonu, jest tutaj nawet, wydaje mi się, kardamon. Kardamon, kurde, co jak co, ale moja siostra nienawidzi, więc dlatego jeżeli jej dam i ona potwierdzi, o żeż ty w mordę, jak ci zaraz przypierdzielę, ty, to oznacza, że na pewno tam jest kardamon i dam również adnotację. Jak na razie jest to w końcu porządny napój. Jeden na dwa. Mm, bo naprawdę, no poprzedni był, nie mówię, że słaby, ale po prostu no, jak za tą cenę to jednak chciałem więcej tego smaku karmelowego wyczuć. Więcej po prostu tego smaku wanilii i karmelu. A co tam było, kurde? Kawa stricte. Właśnie ta bazowa kawa, co tutaj jest, tylko że kurde właśnie tylko tam była ona. Ile ciut, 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 ciuńko było tam, kurde, karmelu. Kto widział recenzję, ten wie. Według mnie to by było na tyle. W ogóle pani sklepikarka, jeżeli to ogląda, to oczywiście pozdrawiam. Yy, też wydaje mi się, że jest zainteresowana tym, bo kurde, jak zobaczyła, co my tu mamy. No, kocham po prostu panie sklepikarki. U mnie na mieście jest po prostu najlepszy chyba przykład, gdzie tutaj są najlepsze sklepikarki po prostu. No, wszędzie, czy to u mnie w Dino, czy to u mnie w Lewiatanie, w Top Markecie, w, czy nawet w Carrefourze. Nasze panie sklepikarki, panowie sklepikarze są po prostu najlepsi.